Jeśli chcesz przepis na przepyszne, przepiękne i aromatyczne pierniczki, które mogą służyć Tobie jako ozdoba świąteczna lub po prostu do zjedzenia na święta z rodziną, bo mam cudowny przepis.
To bardzo dobrze trafiłaś.
W opisie do filmu znajdziecie proporcje. Przyda Wam się duży stół do układania już gotowych pierników, wielka miska, w której będziecie składować ciasta, no chyba że robicie tylko z jednej porcji, to wystarczy mniejsza. W opisie będą składniki na jedną porcję, natomiast tutaj pierniki, które będziecie widzieć, są przygotowane z dziesięciu porcji. Zaczynamy od odmierzenia mąki. Następnie w garneczku musimy niektóre produkty podgrzać i rozpuścić. Wrzucamy do garnka miód, cukier, masło oraz mleko. A do mąki dosypujemy jeszcze sodę, kakao oraz przyprawę do piernika. Produkty, które zostały umieszczone w garnku, rozpuszczamy, ale nie doprowadzamy do wrzenia. Do miski z mąką wbijamy również jajko i wlewamy mokre składniki. Wszystko dokładnie mieszamy, następnie wyrabiamy. Bardzo przydatny będzie robot kuchenny. Ale jeśli nie macie, to możecie wyrobić to ciasto również ręcznie. Bierzemy foremki, jakie mamy w domu, tak aby wykroić piękne kształty pierników. To białko jaj będzie nam bardzo przydatne do tego, aby pierniki wyglądały jak w glazurze, czyli aby były piękne i błyszczące. Rozwałkowane ciasto i wykrojone wzory układamy na blaszce do pieczenia i smarujemy pędzelkiem właśnie białkami jaj. U mnie te od Farma Białka. Tutaj macie porównanie, jak wygląda taki matowy piernik, a jak pięknie można go nabłyszczyć przy pomocy białek jaj. Każdą porcję piernika pieczemy od ośmiu do dziesięciu minut. Wszystko zależy od grubości rozwałkowanego ciasta oraz od wielkości. Po upieczeniu pierniczki są mięciutkie, pyszne. Następnie robią się twarde i miękną po kilku dniach ponownie. Gotowe pierniki możecie powiesić na sznureczkach i ozdobić choinkę lub dom, albo zjeść ze smakiem w świątecznym okresie. I nie tylko. Udanych wypieków i wesołych świąt.